Była zimna noc, 19 marca 2004 roku, gdy 17-letnia Brianna Maitland kończyła swoją zmianę w Black Lantern Inn, małej restauracji w Montgomery w stanie Vermont. Pożegnała się ze współpracownikami i skierowała się w stronę swojego samochodu, planując krótki przejazd do domu swojej przyjaciółki, u której się zatrzymała. Ale Brianna nigdy nie dotarła do domu. To, co wydarzyło się w ciągu następnych kilku godzin, zapoczątkowało tajemnicę, która do dziś prześladuje jej rodzinę i małe miasteczko Montgomery prawie dwie dekady później. Następnego dnia samochód Brianny został znaleziony porzucony w dziwnych i niepokojących okolicznościach. Stał tyłem do starego domu, znanego jako Dutchburn House, a jego tył był wgnieciony w ścianę budynku. Tylne opony samochodu były uniesione, a w środku znajdowały się rzeczy osobiste Brianny, portfel, prawo jazdy i niewypłacone czeki, wszystko zostawione tak, jakby dziewczyna rozpłynęła się w powietrzu. Nie było śladów walki, krwi, żadnych oczywistych wskazówek, które mogłyby sugerować, co się stało. Wyglądało to tak, jakby Brianna po prostu zniknęła bez śladu. Początkowo miejsce wypadku, owiane aurą tajemniczości, zostało zinterpretowane jako efekt młodzieńczej brawury. Być może niefortunnego żartu, który wymknął się spod kontroli. Ale kiedy dni zamieniały się w tygodnie, a Brianna nie wracała, jej rodzina była coraz bardziej zrozpaczona i pragnęła odpowiedzi. Policja wszczęła śledztwo, ale tropów było niewiele. Opuszczony dom, w którym znaleziono samochód, był znany jako miejsce spotkań lokalnej młodzieży i włóczęgów, co utrudniało wskazanie konkretnego podejrzanego lub motywu. Przyjaciele i rodzina opisywali Briannę jako wolnego ducha, ale dziewczyna borykała się z pewnymi problemami, w tym z bójką z inną dziewczyną zaledwie kilka tygodni przed zniknięciem. Nie było jednak żadnych bezpośrednich dowodów wiążących kogokolwiek z jej zniknięciem. Tajemnica pogłębiła się, gdy zgłosili się świadkowie, którzy twierdzili, że widzieli mężczyznę w pobliżu samochodu Brianny w noc jej zniknięcia. Pojawiły się również pogłoski o narkotykach w okolicy i spekulacje, że Brianna mogła związać się z niebezpiecznymi ludźmi. Pomimo tych poszlak, nigdy nie pojawiły się żadne rozstrzygające dowody. Dom przeszukano wielokrotnie, ale nic nie znaleziono. Żadnych śladów, oznak walki, ani wskazówek, dokąd udała się Brianna. Przez lata pojawiło się wiele teorii na temat tego, co stało się z Brianną. Niektórzy uważają, że została porwana, uprowadzona siłą i zabita, a jej ciało ukryto gdzieś w gęstych lasach Vermontu. Inni sądzą, że mogła paść ofiarą handlu ludźmi lub że wpadła w złe towarzystwo i spotkał ją tragiczny koniec. Pomimo niezliczonych poszukiwań i nagrody w wysokości 20 tysięcy dolarów za informację, sprawa Brianny pozostaje nierozwiązana, a jej los nieznany.